Pastor Peter Leithart na temat historycznej wiarygodności Biblii napisał następujące słowa. Niektórzy chrześcijanie twierdzą, że Biblia mówi prawdę w odniesieniu do duchowej rzeczywistości, ale jest mało wiarygodnym świadkiem historii, nauk ścisłych lub nauk społecznych. Szybki rzut, rzut, rzut oka na Biblię pokaże, że jest to zwodnicze myślenie. Bardzo trudno znaleźć w Piśmie Świętym cokolwiek, co dotyczy wyłącznie duchowej lub niebiańskiej rzeczywistości. Nie trudno dostrzec, że sama Biblia twierdzi, że dotyczy historii tego świata, prawdziwych ludzi w prawdziwych ludzkich sytuacjach, ludzi w relacji do Boga, Stwórcy i Pana Przymierza. Pismo Święte zawiera chronologię starożytnego świata, która biegnie od stworzenia aż do służby Jezusa i apostołów. Opisuje wydarzenia z historii Izraela, która często przecina się z innymi starożytnymi ludami. Skupia się na konkretnej części ziemi, wzgórzami, rzekami, morzami i miastami, które można znaleźć na mapach. Jeśli Biblia jest niewiarygodnym świadkiem historii, to jest niewiarygodna i koniec. I powinniśmy ją odłożyć.